Dobra, wchodzimy na YouTube'a. Masakra. Kurwa, długo jeszcze. No, w końcu. Boże, generalnie, nie wiem, dawno nie wchodziłem na ten kanał. Tak to tylko wchodziłem z innego konta, mojego prywatnego konta na YouTubie. Jest Ryzykant, ile subów? sześćdziesiąt dwa, łe, mało. Ile wyświetleń, ej kurde. Na innych kontach pokazywało, że jest mniej wyświetleń, to jest jakaś masakra. Generalnie to planuję takie jakby, nie wiem, kolejne otwarcie kanału. W sensie, wiecie, żeby typu właśnie ponagrywać takie jakieś pojebane akcje. Poodpierniczać trochę też na tych odcinkach i w ogóle. Też tam trochę na przykład, nie wiem, przypałów y, ze szkoły czy coś, żeby po prostu było ciekawe. No i nie wiem, generalnie ludzie, koledzy, znajomi tutaj mnie wypytują, czy nie chcę czasami e, jakichś odcinków powstawać. Ja zdecydowałem, że to jest nawet nie głupi pomysł, no bo jednak trochę się nad tym kanałem napracowałem i warto by było coś tutaj podziałać w tym kierunku, także oficjalnie, powiedzmy, że oficjalnie ogłaszam, że kanał Ryzykant zostaje ponownie otwarty i w jakimś najbliższym czasie pojawi się jakieś, e, nie wiem, jakieś dymy się na pewno pojawią na tym kanale, więc no wyczekujcie i tak tyle mogę powiedzieć. To na tyle w sumie, więc tak no siemano, cześć.